Witam w kolejnym filmie. Tu na próbę jeszcze jeden gips szpachlowy. Ekstra. Można podobno też zatrzeć go na mokro. Także i to spróbuję sprawdzić. Pierwsze co czym się różni, osiemnaście kilo worku, normalnego jest dwadzieścia kilo. Mamy ścianę próbną. Ta ściana nie była szlifowana. Tu po zdarciu tapety pod spodem jest goły tynk, także została tylko zagruntowana. Mam nadzieję, że tu położy się to w jednej warstwie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli parę ujęć jakiegoś timelapsa samego nakładania, już tam reszty nie będę pokazywał. No i później spróbuję kawałek ściany podetrzeć na mokro, zobaczę, co z tego wyjdzie. No i pokażę, czy jak wygląda ta powierzchnia. No i czy jest sens bawić się w takie zacieranie na mokro i próbę uzyskania powierzchni bez szlifu, czy jednak lepiej standardowo nałożyć gładź i ją przytrzeć. No i zobacz też, czy są jakieś różnice w samym nakładaniu oraz pracy. Także wnioski na sam koniec. A teraz parę ujęć z nakładania, a później z próby szlifu na mokro.
Tak to wygląda w nałożeniu, zapiórowaniu. Nie jest źle, pod gładź wystarczy. Zrobię jeszcze próbę zatarcia na mokro, ale wątpię, aby to spełniało moje wymagania co do jakości. Jako już takie wykończenie ostateczne pod farbę. Gips trochę podciągnął. Nie wiem, czy to jest dobry moment, bo jakby nigdy w ten sposób nie robiłem. Już jakby pierwsza próba tutaj poszła. Na pewno nie sprawdza mi się w tym momencie tego gąbka. Także użyję po prostu pędzel ławkowiec, tak aby lekko zwilżyć tą wierzchnią warstwę. No i pióro do ściągania. Zobaczymy, czy z tego wyjdzie i czy w ogóle coś sensownego w ten sposób da.
Tak to wygląda. Dalej to już głaskać nie będę. Szkoda mi po prostu czasu. Ale tak na pierwszy rzut oka jednak jest bardzo dużo jeszcze takich drobnych porów. Nie wiem, może ten gips był jeszcze za świeży na pewno. Jeżeli to miało być na gotowo, musiałaby tu przyjść jeszcze jedna warstwa. Są gdzieś na przykład takie jeszcze dotarcia do tynku miejscami, tam gdzie była góreczka. Także jako wykończenie finiszowe raczej słabo. Chyba że pod jakieś tapety, to myślę, że dałoby radę. Pędzlem w miarę fajnie to idzie, te wszystkie takie nierówności. To wszystko idzie ładnie w miarę wyrównać, ale zostają takie mikropory, tak jakby wciągnięta gładź. Że tak to się prezentuje. No jeszcze pokażę, jak to wyschnie, jak to będzie wyglądać, ale efekt jakby pod farbę raczej słaby. Pod tapety może by to przeszło, ewentualnie gdzieś jakieś tam garaże, kotłownie, gdzie nie chce się pylić. To myślę, że wtedy jak najbardziej można by takie coś spróbować zrobić i dałoby to radę wykonać w miarę szybko. Sam gips nakładał się w miarę dobrze, tak jak poprzednie, jak szary czy tam ten G S sto. Wydaje mi się, że trochę dłużej na ścianie można go obrabiać, no ale też ta ściana nie była zdzierana, więc może była mniej chłonna, także to jest bardzo ciężko ocenić. Musiała być taka sama ściana i pół nakładać jednego, pół drugiego, ze stoperem mierzyć, także ale ogólnie czas obróbki na ścianie wystarczający, nie podsychał, mieszał się dość dobrze. Także myślę, że gips jak gips, cenowo podobnie, także tutaj tym się różnić właśnie <clears throat> można spróbować swoich sił z zatarciem go na mokro. Może jak ktoś ma większą wprawę, to wyszłoby to lepiej. Także to na tyle. Pokażę jeszcze później Krótki fragment, jak już będzie wyschnięte tam za dzień czy dwa, jak to wygląda. To miejsce, które było zatarte, oraz tam gdzieś w innym miejscu, jak to wygląda bez zacierania.
Ściana już ładnie wyschła. Minęło parę dni. W tym czasie widać sufit już przygotowany pod płyty. Z tej perspektywy wygląda to bardzo ładnie. Zresztą też jakoś z takiej odległości nie widać większych niedoskonałości. No a z bliska prezentuje się w ten sposób. Nie wiem, czy kamera złapie ostrość. O, są takie miejsca, to wygląda tak jakby trochę skórka pomarańczy miejscami jest taka. Możliwe, że po prostu była zbyt cienka warstwa, może za szybko próbowałem zatrzeć. Że tu nie jestem w stanie stwierdzić, dlaczego coś takiego wyszło. Miejscami jest ładnie gładkie. Ale jak wspominałem, było to raz, że pierwsza styczność z tym materiałem, drugie, że można powiedzieć pierwsze podejście do zacierania na mokro. Więc wiadomo, trzeba się nauczyć, wiedzieć, kiedy podejść do tej ściany, w jaki sposób. Próbowałem zatrzeć to gąbką. Tutaj gdzieś była próba, ale to kompletnie nie przyniosło efektu, dlatego było to robione pędzlem. No i teraz moja ocena w jakimś garażu, kotłowni lub jeśli komuś tam nie zależy na super jakości, myślę, żeby to przeszło. Może jakby były dwie warstwy najpierw położone i trochę lepiej to zatrzeć, może spróbować potem za pół godziny, godzinę jeszcze raz podejść do tej ściany. Może by to wyglądało trochę lepiej. Ja to też nie chciałem kombinować, tracić czas, ponieważ tu i tak przyjdzie gładź, więc to tylko taka była próba ogólnie, czy coś tam się da z tego zrobić. No i tak to wygląda. Tu pokażę może część, o. Tu gdzie nie była zacierana, są różne takie kreski, jakieś wżery, tego typu sprawy. Tu jak na przykład takie ubytki, czyli tam gdzie nie była ruszana na mokro, są wiadomo skazy. A tu gdzie była zatarta, już takich rzeczy nie ma. Jedyne właśnie do czego mógłbym się przyczepić, to ta skórka pomarańczy. Także tu ocenę zostawię tu już Wam. Każdy ma swoje gusta i wymagania.
Da się to jakoś przycierać na mokro, na efekty to już każdy wedle uznania. No ogólnie <clears throat> można powiedzieć, widziałem gorsze gładzie zrobione, więc to też nie jest jakaś tam całkowita tragedia. No a na pewno u siebie w salonie bym takiej ściany nie zostawił, więc jak kto lubi. Niektórzy malują gołe tynki, więc myślę, że to zdecydowanie lepiej wygląda od gołego tynku, na przykład tego cementowego. Gipsowe tynki też wcale lepiej nie wyglądają bez gładzi, tak samo albo i gorzej. Więc jakiś efekt jest uzyskany. Jeszcze może spróbuję zasłonić okno i ustawić lampę dla porównania, jak to się prezentuje. Może będzie trochę lepiej widać. Także tu każdy musi ocenić sam, czy takie coś odpowiada, czy nie. Najlepiej byłoby to po prostu pomalować w tym momencie i wtedy można było oceniać, jak to wygląda pod farbą, no ale ja tu takich rzeczy nie będę sobie robił. Może kiedyś gdzieś w garażu siebie spróbuję, zrobię próbkę i jakieś nowe materiały potestuję i tam będzie można sobie ćwiczyć. Także spróbuję zasłonić okno, ustawię lampę i pokażę jeszcze raz pod światłem, jak to się prezentuje. Czy tu pod światło będzie to widać? Teraz myślę, że lepiej widać tą strukturę, która została. O, pod lampą już wygląda to znacznie słabiej. No tu dla porównania miejsce nie zacierane, po prostu nałożone. Tak to się prezentuje. Jak widać, tutaj jest o wiele więcej niedoskonałości. Także sama praca materiałem ok. Jakby, a ta pierwsza próba zatarcia na mokro to jeszcze nie jest to, czego bym oczekiwał od wykończonej ściany. Także to na tyle. No i oczywiście zapraszam na poprzednie filmy, jak i kolejne.